Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj na, nagrywam na temat radzenia sobie z lękami. No bo myślę, że to ostatnio zrobiłem taką ankietę właśnie w Mastermindzie osób, które zapisały się na Coaching A I, czyli wykupiły aplikację i tam mamy siedem takich spotkań coachingowych, gdzie się szkolimy. No i oprócz tego, że się uczymy sztucznej inteligencji, no to jeszcze się uczymy, jak budować mental. No i tam zadałem takie pytanie w ankiecie, czego się boisz najbardziej? No i było tam parę takich lęków. Na przykład był lęk przed poniesieniem porażki, ale na przykład niektóre osoby mówiły o tym, że boją się rzucić etat. No i co jest takiego strasznego, że ludzie się boją rzucić tego etatu? Jakby ten lęk, lęk opiera się głównie na tym, że te osoby mówią, że tutaj mają stały dochód, mimo że tam się kiszą i tak dalej, no to mają taki pewny, stały dochód, a jak założą firmę, to nie będą wiedzieli, czy w ogóle będą mieli klientów. No i tego się boją, nie? I to jest, ja to nazywam myślenie tunelowe, które polega na tym, że my jakby sobie na tyle jest nam dobrze w tej strefie komfortu, że my sobie jakby no, tworzymy taki tunel myślowy, który no, polega na tym, że jakby nie widzimy innych rozwiązań. Czyli tworzymy, mózg nam tworzy jakiś tam, powiedzmy, jakiś scenariusz czarny i jakby zasłaniam w ogóle inne możliwości. No bo ja też to zrozumiałem oczywiście po tym, jak rzuciłem etat, bo jak już zarabiałem nawet fajne pieniądze poza etatem, to miałem takie myśli, że jak rzucę ten etat, no to wtedy wszystko w ogóle w tym miesiącu, kiedy rzucę i już będę tylko się zajmował firmą, to że wszystko się wtedy zawali, nie będę miał klientów i tak dalej. I w ogóle hmm, ogólnie to zauważyłem, że się, że mózg taki jest i trzeba go zrozumieć, że on generuje właśnie takie lęki, które no po prostu wmawia ci. To jest taki system obronny, samoobrony naszego mózgu i on po prostu tworzy taki tunel, klapki na oczach, że jakby nie ma w ogóle innego wyjścia, nie? Że tylko, że tylko to jest. I tak jak mówiłem o tych szkoleniach, że jak zaczynałem szkolenia pierwsze gdzieś tam takie dla, dla przedsiębiorców, dla firm, dla, dla pracowników, ale dla dorosłych, no to za każdym razem mózg mi wymyślał, że ktoś wstanie i powie, że że ja się na tym nie znam, że popełniam jakieś błędy, że to, co mówię, to jest fałszywe i tak dalej. No i nigdy to się nie wydarzyło. Znaczy dwa razy, ale to byli nauczyciele, no to można im wybaczyć. Coś takiego w stylu pan gada głupoty, ale oczywiście to mogliśmy dyskutować. Bardziej kulturalna osoba, osoba by powiedziała, że ja mam inne zdanie, albo na przykład badania pokazują, że to inaczej działa. No ale no to są nauczyciele, nie? Więc też nim byłem, więc wiem, jak to działa. Chodzi o to, że jak coś robisz, to ci towarzyszą takie bardzo irracjonalne lęki i tych lęków się w sumie nie wyzbędziesz, nie? Że one po prostu zawsze będą. I jakbyś sobie tego nie tłumaczył na poziomie logicznym, to i tak one później z automatu się pojawiają. No i tak samo jest tutaj z rzuceniem etatu, że osoby, które chcą rzucić etat, też mają takie irracjonalne lęki i tym lękiem jest to, że Że masz etat, gdzieś tam sobie już prowadzisz powoli jakieś tam zlecenia, czyli dorabiasz sobie jako ta, ten właściciel takiej dodatkowej firmy. Jak sobie policzysz ta zasada dwadzieścia osiemdziesiąt, to się okazuje, że więcej masz z tej firmy niż z tego etatu, ale nadal w tym tkwisz, nie? I później się okazuje, że jak chcesz rzucić ten etat, to mózg ci tworzy taką wizję, że yy, po prostu jak rzucisz etat, to już nie będzie w ogóle zleceń, że jakby to w ogóle miało ze sobą związek. No i on taki jest. I tak mózg działa. Bo jakbyśmy się tak zastanowili, ja to dopiero wyłapałem, jak już rzuciłem etat. Sprawdzam, czy mi się dobrze nagrywa. To załapałem, że po jakimś czasie, jak te lęki gdzieś tam, one, no one nadal były, bo one są cały czas, nie? Jakby ich, ich się całkowicie nie wyzbędziesz, to, no to właśnie zauważyłem, że są też inne wyjścia. No bo w sumie jak rzucisz etat i zajmiesz się tylko firmą, jest jakiś tam promil, że ci to nie wyjdzie, no bo przecież tu nie, nie zaczarujemy rzeczywistości, ale to są jakieś procenty, nie? Jakby na dziewięćdziesiąt osiem procent ci ta firma wyjdzie i będzie rosła. No ale gdyby nawet ci nie wyszło, to zawsze możesz wrócić na ten etat. Nie mówię, że do tej samej firmy, czy tak jak ja w tym przypadku do tej samej szkoły, bo to jest też takie kwestia ego, nie? Że wrócił, poddał się, coś w stylu takie lęki, wizje, że a taki miałeś być cwany przedsiębiorca, zobacz, ci nie wyszło. Więc ludzie się tego boją, boją się tej oceny, opinii innych, ale tak naprawdę masz tak dużo opcji. Po drugie, na poziomie logicznym, jeżeli chcesz, chcesz rzucić etat, no to sobie odkładasz pieniądze, czyli robisz sobie taką poduszkę. Czyli jakby mi nie wyszło, to mam te sześć miesięcy, żeby się utrzymać, zapłacić sobie tam zusy, podatki, inne rzeczy i utrzymać w ogóle, nie wiem, wynajmujesz mieszkanie, to opłacić to mieszkanie i masz jeszcze te sześć miesięcy, żeby ewentualnie coś wykombinować, zdobyć klienta, czy też wrócić do jakiegoś etatu, albo pójść na etat, odratować się, znów sobie dołożyć pieniądze i podjąć kolejną próbę. No i jakby jest całkowicie czymś innym to, co powstaje w twojej głowie, takie myśli negatywne, a to, co się dzieje naprawdę w momencie, kiedy, kiedy wystartujesz i kiedy zaczniesz działać. Czyli to jest to roz, rozróżnienie, o czym już często mówiłem, ta różnica pomiędzy strachem a lękiem. Strach to jest reakcja na konkretną sytuację, czyli tak tutaj powiedzmy, jesteśmy tutaj u nas na zalewie w Łukowie, jakby tutaj sobie biegł jakiś straszny pies, niebezpieczny, czy tygrys, nie wiem skąd tutaj tygrys miałby się wziąć, albo nie wiem, płyniesz, ja pamiętam kiedyś w, nad Morzem Bałtyckim, to był jedyny przypadek, kiedy bardzo się wystraszyłem, myślałem, że się, znaczy miałem jakieś tam obawy, że się utopię, no więc to była sytuacja strach, nie? Czyli realnie coś mogło się wydarzyć nie tak, nie? Ale w większości rzeczy to wszystko się dzieje w naszej głowie. I też ci dzisiaj mam taki wniosek, że jakby nie ma różnicy. Ja to też to zrozumiałem, że jeżeli jesteś biedny, znaczy biedny, no nie starcza ci tych pieniędzy, albo wiesz, że możesz zarabiać więcej, albo no, nie jesteś zadowolony ze swoich finansów, no to jakby boisz się tego, masz takie lęki, że nie wiem, nie zapłacisz rachunku, nie starczy ci na zapłacenie czynszu, czy kredytu, rat kredytu, bo to większość ludzi się tego boi, że jak rzuci etat, to nie będzie miał na raty kredytu. No i, i tego się boisz. I, i myślisz, że to jest tak straszne, że jak zarobisz kasę, no to, to po prostu przestaniesz się tego bać. Nie? I jakby ludzie myślą, że jak zarobię duże pieniądze, odłożę sobie kasę, to wtedy wreszcie będę spokojny. Problem jest w tym, że jak zarobisz duże pieniądze i odłożysz sobie kasę, to będziesz się bał i, i uważam, że jak porównam te dwa lęki, to bardziej się będziesz, znaczy bardziej bolesny jest lęk, że to, że stracisz ten jakby ten poziom finansowy, że, e, że przestaniesz zarabiać takie duże pieniądze, że mm, przestaniesz odkładać te pieniądze. To jest identyczny strach, jak banie się tego, że, że będziesz biedny. Więc jakby po tym doświadczeniu zrozumiałem, że jakby nieważny jest powód strachu, że to jest po prostu jakaś wielka wkrętka naszego mózgu. I ja zrozumiałem, że to jest tak, że ten strach, on w nas jest, to po prostu jest odczuwalne gdzieś tam na poziomie cielesnym, te wszystkie jakieś tam stresy, inne rzeczy i to ma każdy, bo też czytałem o tym taką fajną książkę, nie pamiętam tytułu, że ludzie myślą, że są inni, że, znaczy mi się na przykład wydaje, że tylko ja mam takie lęki, poziomy strachu i tak dalej. Gdy rozmawiam z innymi przedsiębiorcami, oni czasami, jak już tam sobie dłużej pogadamy, to zaczynają, jak już się zaczną trochę zwierzać, to właśnie mówią: Mirku, właśnie ja tam cały czas działam pomimo strachu, ale ja odczuwam coś takiego. I ludzie myślą, że każdy jest po prostu, że każdy z nas ma jakiś problem psychiczny, że, że odczuwa ten strach. A jakbyśmy tak porozmawiali, to każdy ma ten strach. I co ciekawsze, on nie jest związany z sytuacją, tylko po prostu ten strach jest, bo jest. I to jest nasz, tak jak oddychanie, on po prostu istnieje. A czy jakby połączysz to na logikę z tym, że nie masz pieniędzy albo nie chcesz ich stracić, to nie ma to większego znaczenia. Jeju, przyjechałem tutaj i było ciepło, a już jest zimniej. Taka bardzo głęboka, głębokie przemyślenie. Więc nie wiem, czy o tym miałem mówić. Czasami się rozgadam tak w tym vlogu, że ja nie wiem, o czym ja miałem mówić, ale chyba o... Ogólnie w nagrywaniu vloga ważne jest to, żeby było to tło. I albo można kupić szerszy obiektyw, albo można kupić dłuższy kijek do selfie i to działa. Więc tak to jest z tymi lękami. Chyba miałem mówić o tym, jak rzucić etat, ale bardziej opowiedziałem Ci o tym, jak pokonać ten lęk przed rzuceniem etatu. Aczkolwiek wiele z tych rzeczy na pewno sobie wykorzystasz i Ci to pomoże. Więc strach ma wielkie oczy, a bardziej lęk ma tworzyć wielkie oczy, <laughs> znaczy ma wielkie oczy i tworzy wielki lęk, który w rzeczywistości nigdy się nie wydarzy. No i tyle. Myślę, że to Cię uspokoi, więc działaj pomimo lęku. Każdy się boi, każdy ma jakiś tam poziom lęku. Nie jesteś inny, więc jesteś w klubie ludzi wystraszonych, bo strach jest nam po prostu potrzebny do życia, bo nas chroni, no i jakby jest pozostałością tego człowieka pierwotnego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku vloga.